Witamy wszystkich osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja jestem Hanna. Witamy wszystkich. Moim gościem jest Re-, Renia. No i chcemy dzisiaj porozmawiać o fototerapii. E, Po pierwsze, to ja się chcę pochwalić, Renatko, że ja mam dzisiaj przyklejone AcuLife i Aeon, bo troszeczkę miałam ostatnio problemy z moją lewą nogą, ale to nie jest, to, to jest od kręgosłupa po pierwsze, a po drugie, kiedy tylko zjem coś z glutenem, to od razu mam stany zapalne, więc muszę zapanować nad moimi nawykami, przyzwyczajeniami, co ja jem i troszkę poćwiczyć mój kręgosłup, nie tylko pozycja siedząca cały dzień, ale muszę też popracować, a oprócz tego plastry. No i ze stanu takiego, że mnie bardzo bolało kolano, na dzisiaj od rana nic mnie nie boli, zupełnie nic mnie nie boli, a mam te dwa plastry AcuLife, czyli plastry dla koni i mam plasterek Aeon, który jest na stany zapalne. Ale chciałam ciebie spytać, co ty dzisiaj masz naklejone?
To witam Cię, Haniu, i witam wszystkich. No ja dzisiaj przede wszystkim przed rozmową z Tobą mam Aeon, żeby się mniej stresować. Glutation na szyi to u mnie po prostu jest podstawa. No byłam dzisiaj też w pracy, a pracuję na kuchni, także to praca jest bardzo ciężka, także energetyki dają mi takie wsparcie. No i dzisiaj mam na nóżce jeszcze chyba S P sześć.
Cudnie, cudnie.
Także jestem, jestem po pracy, z pełną energią, także jest bardzo fajnie. A przede wszystkim, Haniu, yy, chciałam Ci podziękować i też pozdrowić Ciebie od mojej koleżanki, takiej znajomej z pracy, yy, i podziękować za to, co robisz, bo w pandemii po prostu otworzyłaś też niektórym oczy. No i dzięki Tobie też praktycznie jesteśmy tutaj wszyscy.
No właśnie, bo ja postanowiłam, postanowiłam być sobą i nagrywać i powiem Ci, że pierwszy rok, kiedy nagrywałam na kanale F A B News, bardzo dużo nerwów mnie to kosztowało i nie miałam jeszcze wtedy plastrów.
Także pozdrawiam Cię serdecznie. Tak.
Gdybym miała plastry, to bym sobie Aeon przykleiła, to wtedy człowiek jest spokojny.
Mhm.
Czy przed egzaminem, czy jakaś trudna sprawa sądowa, a nie miałam plastrów, to zawsze bardzo ciężko znosiłam każde nagranie. Jak miałam opublikować, to w ogóle błagałam Boga, żeby mi coś się stało, żebym nie musiała tego publikować, bo jeszcze nagrać to w porządku, to się nawet całkiem dobrze z tym czułam, ale potem to opublikować i żeby ludzie jakiś hejt mi tutaj dawali, to nie bardzo miałam ochotę, no ale ja czułam wewnętrznie, że to jest potrzebne, bo idziemy w kierunku świata prawdy.
Tak, bardzo.
A też moją misją życiową jest, aby ludzie nie cierpieli. I zobacz, Fototerapia to jest metoda, narzędzie, żeby ludzie nie cierpieli. Tego ci nie da żadna pigułka i żadna operacja, bo zawsze zjesz pigułkę, zrujnujesz sobie gdzieś coś, przeczytaj ulotkę, to zobaczysz, co będzie, bo to wszystko będzie. Mój tata zmarł od leków, moja mama zmarła od leków, mój brat w wieku czterdzieści sześć lat zmarł od leków, więc przeczytajcie ulotkę, zobaczcie, co wam dają leki, a na leki wydajecie tak gdzieś ze sześćset złotych jak nie więcej miesięcznie, niektórzy to całe walizki noszą. A tutaj macie fototerapię i ty, Renia, wiesz, co możesz zrobić fototerapią, więc opowiedz nam, co ty robisz, bo ja e, chyba widać, że mam sześćdziesiąt lat, a mam się bardzo dobrze. Tak? Dzięki fototerapii. Przed fototerapią tak nie było. Ja dzisiaj mam świetny humor, a w moim wieku już się nie ma świetnego humoru, jak się nie poprzykleja plasterków, prawda?
Wiesz co, Haniu, ja ci powiem, że na przykład dla mnie takim podstawowym takim atutem fototerapii jest to, że jest bezpieczna, bo ja na przykład jestem, ja trzydzieści dwa lata temu, czy tam trzydzieści jeden skończyłam liceum po prostu medyczne. Ja nigdy nie podjęłam pracy w zawodzie, bo ja najzwycz-, naj-, najzwyczajniej w świecie ja się po prostu bałam. Ja się bałam, ja nie miałam doświadczenia, się bałam, że po prostu mogę komuś zrobić krzywdę.
Tak, tak, ja też, ja też z tego tytułu uwielbiam fototerapię, bo my wiemy, że nigdy, przenigdy nie ma negatywnych efektów ubocznych, bo tam nic, nic nie wnika do ciała, tam nie, nie, nie wchodzi coś do ciała, co mogłoby zaszkodzić.
I tak.
Tam ciało jest po prostu w miłości, potraktowane światłem miłości i zaczyna uruchamiać swoje własne mechanizmy, a ciało jest tak zrobione, że jego własne mechanizmy mu nie zaszkodzą.
Tak, ale ci powiem, że na przykład, Haniu, wystarczy czasami, nie wiem, no trzy, cztery miesiące, bo przykład y, y, taty mojego męża, mojego teścia, był w bardzo kiepskim stanie jeszcze rok temu przed Wielkanocą, nie wychodził z domu, źle się czuł, no, no ma osiemdziesiąt trzy lata, jest bardzo po prostu schorowany.
Aha.
No ja mu mówiłam raz, drugi, trzeci, w końcu przyszedł do mnie i mówi, słuchaj, zamów mi to, bo ja już nie mam wyjścia, bo ja nawet do lekarza nie dojadę. Kleił się chyba ze cztery miesiące, my tam z mężem go na zmianę chodziliśmy, kleiliśmy, jak ktoś tam mógł, ale on po prostu jakby teraz nabrał takiej energii, jakby to ciało zaczęło jemu się po prostu yy, no, nawra- <laughs> nawracać, no, yy, zmieniać, tak?
<laughs>
Jakby za, zaistniały takie sytuacje fajne w jego ciele, że on jest naprawdę yy, pełen życia, pełen energii, tak? I te procesy regeneracyjne po prostu po tych ki- kilku miesiącach one się jakby już, już zaczęły, nie? I on teraz nie używa y, plastrów, ale czuje się fajnie.
Mhm. No ja też, ja też tak mam, że jak sobie zrobię parę dni detoks, to wiem, że odłożyłam detoks, tak, już przestaję się kleić, a ja wiem, że moje ciało jeszcze dalej, ja czuję, jak moje ciało jeszcze kilka kolejnych dni się czyści.
Drugim przykładem jest tak.
No.
No u mnie też takim, wiesz co, przykładem jest mój tata. Nie wiem, mam nadzieję, że się nie obrazi, że o nim mówię, ale jak ma to pomóc komuś, był w bardzo ciężkim stanie. Ja nawet o tym nie wiedziałam, mama mi nic nie powiedziała. Zapytała się, czy tata może, bo ja tylko powiedziałam, że my się kleimy i co to jest. No zapytała się mnie, czy tata też może. Ja mówię, wszyscy mogą. Jak mówię, jak najbardziej, nie? Także raz mu kupiła y, chyba glutation i, i X-a, później tak by, no już ponad rok tata się klei. Po pół roku dowiedziałam się, że mój tata był w bardzo, bardzo kiepskim stanie. Teraz tata, <laughs> mama zresztą powiedziała, że tata po prostu dzięki plastrom żyje. Także to jest dla mnie, tak.
To nie tylko, nie tylko ty miałaś taki przypadek, mi taka dziewczyna, jak byłam w Grecji, na Krecie, właśnie z firmy, za dobre sprawowanie, w nagrodę na pięć dni na Krecie, dziewczyna przyjechała z R P A, która też wszystkich okleja plastrami, miała ojca w śpiączce, więc wpadła w panikę, wyciągnęła wszystkie plastry, jakie miała i poobklejała go, że wyglądał jak biedronka w tym szpitalu. Tutaj miał, miał elektrody przyklejone, a jeszcze do tego mnóstwo plasterków. Po trzech dniach się wypisał ze szpitala. Ona też mówi, że ona uratowała swojemu ojcu życie, a sobie tak całkiem przy okazji uratowała nogi. Była na wózku inwalidzkim, była inwalidą, ale marzyła o tym, żeby kiedyś wstać, chodzić i tańczyć. I kiedy była na Krecie, to ona chodziła i tańczyła. Z wózka pokazywała mi swoje zdjęcia, jak jest na wózku inwalidzkim.
To, mhm.
Niesamowite rzeczy widziałam. No, no.
U mnie się w sumie tak zaczęło, bo bardzo mnie bolały barki. Ja pracuję, mówię, na kuchni, także praca jest ciężka, ale już miałam kilka takich miesięcy, że po prostu nawet nie mogłam kierownicy utrzymać, bo tak mnie barki bolały. Nie mogłam siedzieć, nie mogłam z wanny wyjść, nie mogłam spać. No w sumie tak u mnie klejenie to tak z półtora miesiąca, jak odczułam już taki naprawdę konkretny efekt, nie? Ale mój mąż jest takim fajnym też przykładem, nawet dzisiaj się śmiałam, że będę o nim mówiła, <laughs> nie miał nic przeciwko, ale przyjechałam kiedyś z pracy, u nas trwał remont w łazience, a on kuśtyk, kuśtyk po, po schodach.
Mhm.
Ja mówię, co, by, co tobie się stało, nie?
Aha.
On mówi, no nie wiem, albo z maszyny wyskoczyłem, albo mówi, nie wiem, nie tak stanęłem, po prostu mówi, bola, boli mnie noga.
Mhm.
I zadzwoniła do mnie akurat w tym czasie moja przyjaciółka Agnieszka, którą też serdecznie pozdrawiam i dzięki niej też tutaj jestem. I mówi, przyjedź do mnie, coś ci dam. A wcześniej już mi napomknęła, pokazywała, że rok temu kupiła chyba od ciebie plastry. Ja mówię, aha, znowu, znowu chcesz, chce, chce coś mnie wciągnąć, znowu jakaś firma.
Mhm. Tak. <laughs>
I ja mówię, nie, ja już teraz się jej nie poddam, ja już żadnej innej firmy nie ten, ale mówi, Renia, przyjedź, coś ci dam. I dała dwa iksy dla mnie, dwa dla mojego męża. Nakleił sobie na kolano, dwa dni po prostu ból minął, kolano go do tej, do tej pory nie boli, nie?
Bardzo miał bóle właśnie barków, kręgosłupa, pracuje na maszynie takiej dosyć ciężkiej, on cały czas po prostu pracuje rękoma i nogami, cały czas kręci kierownicą, także te bóle, bóle barki to były naprawdę no, bardzo uciążliwe, czasami nawet w nocy krzyczał z bólu.
O.
A teraz kleimy się już chyba, nie wiem, ponad półtora roku. On mówi, Renia, ja się zupełnie inaczej czuję. Ten, to ciało nam się bardzo fajnie regeneruje, bo on przyjeżdża po pracy, w domu ostatnio na przykład kładliśmy płytki pod domem, to on po pracy przyjechał, nie wiem, ze sto płytek takich pięćdziesięciokilowych przerzucił, wymył, wyczyścił, bolał go kręgosłup, ale nawet nie chciał, żebym mu nic naklejała.
Mhm.
Rano wstał, on był po prostu zregenerowany, jego nic nie bolało i kolejny dzień po prostu pracował i też kładł płytki. Kiedyś miał sytuację, że bardzo go bolał duży palec u nogi, ale to mówi taki ból, nie wiem, czy to jest dna moczanowa, czy jakiś po prostu atak miał.
Aha. Mhm. Mhm.
Ja mówię, chodź, mówię, nakleję ci tutaj, mówię, plasterek. I dałam mu i przeciwbólowe, i glutation, i aeon, no cztery dni, ale mówi do mnie Renia, ten ból to po prostu był z dziesięciu na jeden, ja normalnie pracowałem, normalnie chodziłem do pracy. Później przydarzyło mu się kciuk tutaj przy tym, przy prawej dłoni, nie? Też go poklejałam, no dwa, trzy dni, ale, ale puściło, nie boli do tej pory, nie? Takich przypadków po prostu no jest bardzo dużo. Ja mam też taką koleżankę, ona kiedyś używała też y, plastrów, kupiła chyba sobie dziesięć iksów, ale na po prostu no ból niesamowity brzucha.
Mhm. Aha.
Prawdopodobnie po półpaścu, ale to też nie jest stwierdzone. Różnego rodzaju, rodzaju badania, yy, nie wiadomo co to było po prostu. Poradnia leczenia bólu, raz jakiś tam zastrzyk dostała w, w, chyba w plecy, no trochę ustąpiło.
Mhm.
Po drugim razie zastrzyk dostała, to praktycznie mało jej nogi nie poraziło.
No.
Yy, użyła dziesięć plastrów, nie zadziałały, ale to po prostu był albo nie to miejsce, albo no za krótki też okres, nie? A mówię, osiem lat żyła w ciągłym po prostu bólu. I zobaczyła posty moje na, na, na Facebooku. I mówi, Renia, przyjedź, mówi do mnie. No i zaczęliśmy po prostu próbować i przeciwbólowe, i X-a.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obserwuj się, zmieniaj sobie po prostu. Zmieniaj sobie miejsca, musisz sama sobie szukać. I ona tak sobie po prostu próbowała. Nawet te y, y, ice wave'y jakby jej nasilały wręcz ból.
Mhm. O.
Później się okazało, że jak kiedyś mieliśmy Zooma z tobą, Haniu, i ona, znaczy mówiłaś o, o przypadku chyba endometriozy. I ja to Ani zaczęłam, że tam kobieta właśnie miała krwawienie.
Tak, tak. O, może.
Ja mówię, i też zaczęłam to Ani opowiadać i ona mówi do mnie, mówi, słuchaj, ale ja też miałam tydzień czasu obfite krwawienie. I potem jej też ustąpił ból.
Mhm.
Ale mówi, wiedziała i zdawała sobie sprawę, że to też jest jakby czyszczenie się. Nie panikowała, nie leciała od razu do lekarza, tylko po prostu wiedziała, że coś jej z ciałem się dzieje, ten ból ustępuje.
Tak. Mhm.
Teraz znowu miała tak jakby posmak ropy w buzi. Mówi, Renia, coś mi się, coś mi się po prostu oczyszcza, nie?
O. Detoks, detoks, tak.
Ale tak, tak, ale naprawdę dziewczyna no, z takiego bólu, no teraz też jest tutaj naszym ambasadorem, bardzo dużo osób po prostu wpisuje, klei wszystkich koło, ma, ma swoją tam szwagierkę z poważną chorobą, bardzo, bardzo jej pomaga.
Mhm.
I, i naprawdę, i w swojej rodzinie, także no mówię, przykładów jest bardzo dużo, nie? Ja też miałam taką koleżankę, no swojemu mężowi nie, nie pomogła, no niestety odszedł, ale to była no też inna przyczyna, ale miała taką bardzo silną, stresującą, stresującą sytuację, dostała takiego silnego bólu głowy, a pracuje w aptece, pojechała do pracy, no ledwo mówi, dojechała. No dziewczyny tam chciały wezwać pogotowie, ona mówi, nie, dzwonię po męża, przyjechał z wujkiem, okleili ją plastrami, zabrali ją do domu i ona mówi, słuchaj Renia, ja po prostu wieczorem już byłam na nogach.
Mhm. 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 <laughs>
Także takich przypadków no, no naprawdę jest dużo. Też miałam y, przypadek właśnie tej koleżanki znajoma z onkologii, y, miała mieć ostatnią trzynastą chemię. No i dostała takiego zapalenia płuc, że ani antybiotyki nie działały, y, jeden drugi, wypisali w ogóle ją ze szpitala, no a że tam koleżanka jej mówiła o tych plastrach, no to nie miała wyjścia, po prostu zadzwoniła, czy, czy można coś ogarnąć. No tutaj z siłami, z, ja trochę ja, trochę Agnieszka, ogarnęłyśmy plastry, przyjechał mąż. Się okazało, że kobieta no, ledwo oddychała, musiał jej kupić aparat tlenowy, ona już nie miała siły nawet rozmawiać. No i okleiliśmy ją na zapalenie płuc, napisałam panu gdzie, co, jak ma kleić. Później już nie miałam z nim kontaktu, ale z tą moją koleżanką ta pani es em esowała, to po trzech tygodniach pojechała już na ostatnią chemię. Także po prostu plastry ją, no postawiły po prostu kobietę na nogi.
Mhm. Postawiły na nogi. Postawiły.
Tak, tak. Także no, no
A, y, a my wiemy, że a my wiemy, że to nie zaszkodzi. Nie ma takiej opcji, że zaszkodzi. Może być jakiś ból przy mm, regeneracji, bo kiedy ciało pozbywa się starych komórek, a nabudowuje nowe, to wtedy czuć to, bo zaczyna coś boleć, prawda? Czasami, czasami jakiś ból temu towarzyszy. Poza tym to zobacz, jak ktoś, kto ma, nie wiem, czy zapalenie płuc, czy jakiś ból, czy ból brzucha, czy ból kręgosłupa, to co robią normalne środki przeciwbólowe? One blokują przepływ informacji między tym bolącym miejscem a mózgiem. I na tej zasadzie już zadowoleni jesteśmy, a nie boli, no bo środek przeciwbólowy. Ale co robią plastry? Plastry dlatego y, anulują ten ból, tak?
Likwidują kompletnie ten ból, dlatego że odblokowują blokadę. Tam zaczyna się to reperować, tam <laughs> zaczyna się to wszystko naprawiać i ten ból przechodzi i to nie jest tylko zablokowanie bólu, tu w ogóle nie ma zablokowania bólu, tu jest zupełnie co innego, zupełnie inny proces zachodzi, no nie? Więc zupełnie, zupełnie inna sytuacja i to, co, to, co i ja, i ty, czego pragniemy, żeby ludzie nie cierpieli, tak? I żeby nikomu nie zaszkodzić, nigdy, tak? I to mamy zapewnione.
Tak, tylko właśnie trzeba, Haniu, też mieć właśnie świadomość, że, że plastry jakby y, też regenerują, ale też właśnie wywołują pewne takie sytuacje w naszym ciele, że ten stan zdrowia na, na chwilę nam się może pogorszyć. Trzeba to powiązać po prostu z, re, z regeneracją.
Tak, tak, chwilowo tak.
Ja pamiętam, ja byłam rok temu na szkoleniu w Poznaniu, no i pewien pan poczęstował nas wirusem. Wszystkie dziewczyny z tego szkolenia po prostu popadały.
O. Mhm.
Koleżanka tam mnie psikała jakimiś olejkami, ja mówię, ja mam swoje plasterki, ja dziękuję, ja, ja nie chcę. Przyjechaliśmy do domu, w środę pojechałam do pracy, no a że było dosyć zimno, także przemarzłam. Dostałam gorączki, nie miałam, bo tam spałam w pracy, nie miałam ani termometru, ani nic przeciwgorączkowego, po prostu czułam, że, że jestem rozpalona, że mam gorące nawet oczy. Położyłam się spać, wstałam godzina dwudziesta pierwsza, napiłam się wody, znowu położyłam się wstać, spać, rano wróciłam do domu, ja nie miałam gorączki, a dziewczyny leżały po prostu po dwa, po trzy tygodnie, no przejechane jak przez czołg.
Mhm. Mhm.
Także no, ta regeneracja też u nas jest szybka. Kiedyś miałam, wiesz co, też Haniu, yy, zatarcie pokarmowe, tak?
Tak.
Mnie żołądek bolał i się męczę i męczę i leżę, ja mówię, coś mi tam ciśnie na tym żołądku. Później mówię, a na początku tak plasterki trochę oszczędzałam. Ja mówię, a jakoś dam radę, jakoś wytrzymam, no ale no nie dam rady. Wstałam, mówię, kurde, ja mam plastry i ja się męczę, nie? Okleiłam sobie tutaj żołądek, nie wiem, Hania, może to trwało pięć minut i tak nawet nie czułam, że mi jest niedobrze, tylko jakby coś mi organizm mówi, zejdź na dół. Zeszłam na dół po schodach, biegiem do łazienki, oddałam to, co miałam oddać, obmyłam sobie buzię, wymyłam zęby, poszłam spać.
<laughs>
Rano wstałam do pracy. Także to jest, no to jest taka pomoc i wsparcie dla nas, nie?
Mhm.
Ja mówię, ja już, tak, antidotum.
Antidotum.
Ja już teraz mówię leków praktycznie, ja zawsze mało leków używałam, a teraz praktycznie w ogóle nie, nie kupuję.
Mhm.
Wspomagam się tylko plastrami. No trochę zaczęłam też się suplementować, no bo jednak się okazało, bo zrobiłam sobie, wiesz co, biorezonans, tak, i okazało się, że jednak mam jakieś tam niedobory y, witamin, tak, y, minerałów.
Tak, tak. Potrzebne to. Mhm.
No miałam, wiesz co, w sumie miałam, po tym badaniu wyszło, że mam y, lambię.
To i tak na tyle pasożytów miałam tylko jednego, także nie wiadomo, jakie plasterki mi zrobiły.
Tak. <laughs>
Z metali ciężkich to miałam chyba ołów i pestycydy. Także to jest wszystko do, do naprawienia i ten.
Mhm.
Ale mówię, zaczęłam się y, troszeczkę suplementować. Już teraz nie mogę się doczekać, kiedy wejdzie nasz suplement, bo mam dosyć łykania tych wszystkich y, tableteczek, <laughs> żelaza, nie żelaza, potasu.
<laughs>
Tutaj po prostu wypiję sobie coś dobrego i, i myślę, że będzie ok i te plasterki dalej po prostu na nas będą y, działać.
Cudnie, dobrze.
Także.
Dziękuję Ci bardzo i chcemy jeszcze z Renią przypomnieć Wam wszystkim, że jeśli ktoś narzeka, że plasterki są za drogie, to dla mnie i dla Reni sytuacja jest taka, że nie są za drogie. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jak się wykona pe- pewne proste czynności, poleca się innym, żeby inni nie cierpieli. Właśnie w tym celu to robimy, żeby ludzie nie cierpieli. Polecamy je innym i słuchajcie, teraz już jest taka sytuacja, że w miesiąc, jeśli sobie kupimy pakiet, to w ten miesiąc możemy sobie zarobić tyle, że nas kosztują prawie zero lub wychodzimy nawet na plus. Więc ktokolwiek nam mówi, że plastry są za drogie, to możemy pokazać sposób, w jaki sposób one będą darmowe, bo po prostu będziecie je mieli za swój wkład pracy, a możecie czasem wyjść na plus nawet i sto pięćdziesiąt dolarów i tak dalej. Także warto, warto się dowiedzieć co, po co, na co, dlaczego. Irenia, myślę, że nie będziesz miała problemu, jeżeli ktoś do ciebie zadzwoni lub napisze, skontaktuje się z tobą i będzie chciał wiedzieć więcej od ciebie i o tym, jak to działa i o tym, jak można to mieć za darmo. <laughs>
Haniu, ale jeszcze tylko dodam, że nie sposób jest o tym nie mówić. Jak, jak ta moja koleżanka żyła osiem lat w ciągłym bólu, praktycznie no cztery, cztery godziny dziennie funkcjonowała, a resztę musiała leżeć, to teraz po prostu no, dzieli się tym, tak, dzieli się w tym koło i ona po prostu tym żyje.
Żyje.
Kto by do niej nie przyjechał, kto by nie podjechał, to po prostu ona, słuchajcie, mówi, ja wam pomogę, ja mam takie coś. No i stąd po prostu można mieć dla siebie później za darmo, bo mówię, nie sposób jest o tym po prostu nie mówić.
Tak, tak. I właśnie, właśnie o to mi chodzi, słuchaj. Ja nie potrafię o tym nie mówić. Ja mówię wszędzie, czyli pójdę do fryzjera, o tym mówię, do kosmetyczki o tym mówię, do przyjaciół, do znajomych o tym mówię. Bo to jest zbyt cudowne, żeby siedzieć cicho. Ludzie, którzy u mnie wzięli sobie IceWave na przykład, Przyjaciółka moja, bo już teraz każdy się staje moim przyjacielem, przyjaciółka z Sosnowca mówi, pięćdziesiąt lat mnie boli kręgosłup, ciekawe, czy, czy ta fototerapia mi coś da. Przykleiła sobie IceWave, od razu natychmiast przestało boleć, po pięćdziesięciu latach bólu. Z kolei Krzysztof Markowski, którego znasz może, to ze mną nagrywał program, że jego córeczka przez kilka lat była w bólu od rana do wieczora i dopiero po zastosowaniu plastrów ból odszedł i ona zobaczyła, że można żyć bez bólu.
Tak.
Ona była w szoku takim, że ona po dziś dzień to opisuje na Facebooku, pokazuje wszystkim ludziom, ludzie, ja żyłam tak długo w bólu i myślałam, że nie można żyć inaczej, bo jednak medycyna konwencjonalna nie jest w stanie, jest w stanie popsuć człowiekowi zdrowie, ale nie jest w stanie pomóc. I wielu rzeczy nie jest w stanie po prostu w ogóle ruszyć, a tutaj cud się staje, tak? Więc warto się tym zainteresować.
No Haniu, ja też miałam na przykład, ja też miałam przypadek właśnie z kręgosłupem. Mężczyzna taki koło sześćdziesiątki, po operacji kręgosłupa, chłop jak dąb, a on normalnie łzy w oczach i mówi, że on po prostu z bólu już nie daje rady. Jechał do lekarza, czterysta pięćdziesiąt złotych sama wizyta, może się porobiły pęcherzyki powietrza. Dostał jakiś zastrzyk i nic, mówi, nie pomaga.
No właśnie.
I mówi, i mówi, co ja mam zrobić, do kogo ja mam iść? Ja już nie widzę dla siebie ratunku. A że miałam akurat przy sobie Ice Wave'y, nakleiłam w miejsce bólu, drugi dałam troszeczkę wyżej, na drugi dzień trzymaj dwadzieścia cztery godziny, nie odklejaj, kładź się z tym spać, nie odklejaj.
Mhm.
Na drugi dzień się okazało, mówi, słuchaj, osiemdziesiąt procent mam mniej bólu.
O, no właśnie.
A po dłuższym, a, a po dłuższym klejeniu po prostu mówi, słuchaj, ja mogę góry przenosić. I dużo jest takich właśnie sytuacji z bólem kręgosłupa, yy, czy w ogóle z innymi bólami, tak?
<laughs>
Wystarczy po prostu dobrze nakleić i ból przechodzi, tak? To nie jest też, mi się wydaje, że to nie jest tylko przeciwbólowe, tak? Bo to działa jakby na przyczynę też bólu. Bo
Tak, tak, właśnie o tym mówię, że tutaj nie jest to, że blokujemy ból.
tak.
Tutaj jest to, że odblokowujemy przepływy, przechodzi energia tak jak powinna, na, zaczynamy komunikować się ze źródłem y, informacyjnie, informacja do nas przechodzi niezaburzona i nagle się staje cud. Trudno to czasami wytłumaczyć, jak, jakie cuda się dzieją, prawda?
Tak samo właśnie było z moim mężem. Gdzieś nie tak niefortunnie po prostu stanął. No poszedł X na kolano i mówię, do tej pory go po prostu to kolano już nie boli. Gdzieś przepływ energii był zablokowany, ustąpiło i, i, i się działo, nie?
Tak. Już jest wszystko okej, cudnie.
Było dobrze.
No właśnie. Także będziemy wszystkich zachęcać, zapraszamy do kontaktu z Renią. Jak widzicie, Renia dużo potrafi poradzić, wie co i jak. I twoje medyczne doświadczenie, Renia, nie pójdzie na marne.
Hania, to tylko jest szkoła.
<laughs>
<laughs> Szkoła aż tak tyle nie daje. Doświadczenie daje.
Pozdrawiamy wszystkich, dziękujemy za uwagę, dziękuję Ci, Renia, i dziękujemy wszystkim.
Różnie pozdrawiam i dziękuję Ci ślicznie, Haniu. Do usłyszenia, do zobaczenia.